Hej, witajcie w mojej nowej serii. Zagrajmy w Prince of Persia Zapomniane Piaski. No i dobra. Akcja tej gry dzieje się tak między Piaskami Czasu a Duszą Wojownika. No i może już bez przedłużania zobaczmy co i jak, co będzie się działo, jaka jest fabuła ogólnie i co nam twórcy wymyślili. A powiem wam, że naprawdę zapowiada się ciekawa seria. Jedna z takich fajniejszych Prince of Persia. No może tutaj walka nie jest najlepsza, ale może zaczniemy i później sami zobaczycie. Ym... Zagram, myślę, że na poziomie normalnym, czyli no tutaj najwyższym. Tak, myślę, że będzie dobrze. No łatwym oczywiście jest za łatwo. Dobra, teraz intro.
This place is very familiar.
Who are you? What have you done?
You ask as if I were a ruffian, a wanderer with no place in this palace. Know that I am a son to King Shahraman and brother of Prince Malik, who rules here in our father's name. I did not come here seeking a mythical army. I was sent to study alongside my brother, that someday I might be as great a leader as he is. This territory was once the heart of King Solomon's mighty empire. According to legend, it holds a secret we are sworn to protect. Perhaps that secret is the reason the fortress is much sought after by neighboring kingdoms. Malik was sent here so the army would have a strong commander, to discourage attacks. But even Malik's famed strength could not discourage everyone.
Well, this is not the glad welcome I was expecting.
A więc dobra, no to zaczynamy. Tak oto zaczyna się akcja tej gry. Właśnie e, nasz ojciec kazał nam odwiedzić e, księcia Malika, czyli naszego brata, no żeby się od niego uczyć, prowadzić armię i żeby zostać takim władcą. No i jak widać, trafiliśmy na wojnę. Bardzo, bardzo niefajnie. Zawsze w księciowi się przytrafiają różne nie, nieciekawe rzeczy. Dobra. No oczywiście spróbujemy pomóc księciu Malikowi, naszemu bratu. Cóż, i no i oczywiście będziemy musieli wyczynać różne akrobacje tutaj.
I have to find Malik. He'll be the way out of this.
Okej, to są żołnierze Malika. No, to byli żołnierze Malika. O, no i zostali tylko ci. Tak, można też robić taki ulepszony atak. Jeśli przytrzymamy prawy przycisk mysz-, lewy przycisk myszki. A na prawym... Na prawym biegamy po ścianie, jak to zawsze.
Up we go!
No i cóż, ja mam tu taki jeden malutki problem, że w ogóle dialogów nie słyszę. Ale już na nagraniu je słychać.
Perhaps climbing up here wasn't the best idea.
Nie wiem, dlaczego to tak.
Of course, it offers such a lovely view.
Naprawdę graficznie to się naprawdę dobrze, yy, jak widać, naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Muzyka też jest nawet świetna. Sterowanie przyjemne. Wszystko na razie jak dla mnie w tej grze wychodzi na wielki plus. No szkoda, że yy, na razie nie ma żadnych innych Prince of Persia, ale mam nadzieję, że kiedyś powstaną.
I'm starting to feel that the odds in this battle are not in our favor.
Okej, tu już jest ich więcej. Ogólnie tutaj w tej grze będziemy mieli walki z całym mnóstwo przeciwników zwykle. O, wszystkich ściąłem. Świetnie. W tym Prince of Persia jest taka różnica, że przeciwników może być całe mnóstwo w jednym miejscu. Ale dosyć łatwo ich powalić. Przeciwnicy mają dosyć wolne ruchy.
Looks like the only way out is to climb up.
Mm, trochę ciekawe jest to, że tutaj książę potrafi trochę więcej ruchów, y, jeśli chodzi o akrobację, niż y, na przykład Prince of Persia y, <laughs> Prince of Persia Dusza Wojownika. No ale cóż.
At least no one's shooting arrows at me in here. Not yet, anyway.
Ta gra oczywiście powstała później. Tylko dzieją się tutaj czasy, które były oczywiście wcześniej. Wow, wow, wow. Spokojnie. Ach. Oczywiście możemy tutaj łatwo zginąć. Nie ma już czegoś takiego jak cofanie czasu. Wow! No. Powiedzmy, że pierwsza śmierć. Kurczę. Trochę za wcześnie na ścianie pobiegłem i dlatego musiałem spaść. Ale dobra, save'y się tutaj robią automatycznie ogólnie. Nie trzeba się bawić w, w na przykład dobieganie do jakiejś fontanny, tak jak to było poprzednio. Tutaj nam się gra zapisuje automatycznie.
Where to now?
Gdy w dolnym e, prawym rogu pojawia się taki znacznik, no to to oznacza, że gra się właśnie zapisuje. No i dobra. Co teraz ogólnie robimy? No to musimy jakoś dojść do Malika. Dowiedzieć się, co się w ogóle dzieje ogólnie. Bo na razie to nic ciekawego.
This reminds me of Azad.
O.
This also reminds me of Azad.
Oczywiście, więcej przeciwników. Można też im skakać na głowy i ich zabijać w taki sposób. Niestety już nie ma, nie ma akrobacji, to znaczy powiedzmy, że jeszcze nie ma akrobacji ze ściany. Jeszcze książę się na, nie nauczył tak skakać. Tak jak w Duszy Wojownika. Taki mało doświadczony książę, powiedzmy.
This is looking worse and worse.
Taki bardziej z czasów y, Piasków Czasu. Chociaż strój już ma z Duszy Wojownika. To są jeszcze te czasy, gdy jeszcze wredny demon Dahaka go nie gonił, gdy miał jeszcze spokój, ale ten spokój niedługo będzie stracony. Ale na razie książę nie musi o tym wiedzieć.
Okej, co my tutaj mamy? O.
Malik!
Aha. Malik nawet nie zwrócił uwagi, że ktoś go woła.
He must not hear me with the battle going on.
No spoczko. O, więcej przeciwników, chodźcie, chodźcie. Można też kopać przeciwników, przez to można je powalić, no i dobić. Tak też można szybko załatwić kogoś. No oczywiście to nie, be to nie są właśnie jedyni przeciwnicy, jacy w tej grze będą. Niedługo zobaczycie, jacy jeszcze będą. Hmm, a ile by ten let's play ogólnie trwał, to myślę, że to będzie tak... Y, coś około sześciu ośmiu godzin. Mniej więcej. O. To też można uznać taką akrobację ze ściany, ale nie za bardzo. Ojej, oj, walnął mnie. A i tutaj nie ma czegoś takiego jak obrony, książę <laughs> nie umie się bronić. Ale za to można się turlać i tak omijać wrogów.
It looks like I can grab on here.
O, i taka nowość, czego wcześniej nie było, czyli wspinanie się po takich cegłach wysuniętych. To może trochę potrwać. Ale książę, jak widać, sprawnie się naprawdę tutaj porusza. Ja bym się ogólnie bał tak skakać wszędzie. A kto by się nie bał? No, książę się nie boi. Hmm. Chyba Malik właśnie przegrywa tą wojnę chwilowo. Ma te, teraz przy sobie dosyć małą armię. Wrodzy, wrogowie są bardzo zorganizowani. No, będzie mu potrzebna naprawdę dosyć spora pomoc naszego, naszego księcia. <laughs> Zaraz tu książę będzie uczyć Malika, jak walczyć. Ech, dobra. To by było ciekawe. Ale tak na pewno nie będzie. Dobra, czy będzie tu jeszcze więcej wrogów? Yy, chyba po drugiej stronie już jakiś widziałem. Na razie można uznać to za taki samouczek, początek gry, prolog. No chodź. Wow, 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 wow. Książę, skoczę mu na głowę. Au, nie wyszło. <laughs> Tym atakiem szybkim, to znaczy takim wzmocnionym, <laughs> można nawet kilku wrogów zabić naraz. Z pięciu, sześciu, jeśli dobrze trafimy. A to się rzadko zdarza. Zwykle tak z dwóch, trzech się nabija naraz.
Naprawdę tutaj przyjemnie się steruje. No dobra, no to ścigajmy Malika.
I'll never catch up to Malik at this rate.
Na pewno w taki sposób zbyt szybko go nie dogonisz, ale postarajmy się. Może jednak się uda. I co on w ogóle planuje zrobić ze swoim pałacem teraz? Zobaczymy, jakie ma plany. O właśnie, no taki znaczek, który się właśnie teraz pojawił, to jest właśnie zapisywanie. E, naprawdę widzę, że nagrywa się dobrze, sporo F P S-ów, więc okej. Nie jest źle. Są w ogóle de- wysokie detale. Wszystko jak najwyższe. Więc jestem zadowolony. Dobra, schodź, schodź, schodź. Yy, mamy tu jakichś wrogów? Nie. A i w ogóle tutaj kamera ogólnie nam się pięknie robi w odpowiednie miejsca, gdzie mamy iść, więc taki malutki plusik. W poprzednich częściach ta kamera hmm, czasami mogła przeszkadzać, ale tutaj jest bardzo spoko. No i dobra, na dole jest Malik. Czy w końcu nas usłyszy?
Malik! Is this how you welcome family?
Hold! You've picked a bad time for a visit.
I would have said you've picked a bad time for a war!
Well, next time I expect you, I'll tell my enemies not to invade. It's fortunate you're there. We need this gate open. The mechanisms are on those towers. Once you activate them all, the gate will rise. I assume since you got yourself up there, it won't be a problem.
Not at all!
Good. And then get down here quickly. I don't want to tell our father you were injured while in my care.
<laughs> Your care!
Quickly now.
Dobrze, dobrze, no to szybko bramę, bramę. Wrogowie już się zbliżają. Okej. A, w ogóle taka fajna rzecz. W tej części mamy tutaj, tak po lewej stronie, taki znacznik czasu, który nam właśnie wyświetla, ile mamy jeszcze czasu po przyciśnięciu przycisku. Ile mamy czasu do końca. Więc taka fajna rzecz, która może się przydać.
It's open! Hurry and get down here!
There's no way down! Go on, I'll meet you!
The vault! Head to Solomon's Vault!
Solomon's Vault?
No właśnie. Co ten Malik zamierza? Skarbiec Salomona? Okej. To może być ciekawe. Intrygujące. Lepiej go szybko dogonić, bo nie wiadomo, co on teraz planuje. No to mamy nowy cel. E, oczywiście my musimy dojść...
I'll catch up with you. Yes. I'll just take the long way around. It's much faster.
Tak, my musimy oczywiście iść drogą dłuższą. Z niebezpieczeństwami różnymi. O! Tarczownik. Jego najpierw trzeba kopnąć, żeby yy, zniszczyć mu obronę. O, taki właśnie znacznik, już mówiłem. Można widzieć, kiedy się brama zamknie. To nam może pomóc na przykład, jeśli będziemy się guzdrać. No i nie musimy się obawiać, czy właśnie będzie już brama zamknięta, czy nie, bo znacznik nam pokaże, czy już jest zamknięta. Jeśli się skończy ładować. To wtedy już będzie wiadomo, że koniec czasu i nie trzeba się bać. Mo- można się od razu cofnąć. Nie tak jak na przykład było w innych częściach.